Cześć, witajcie, z tej strony Gaźnik, witajcie w takim info ode mnie. Tak, jest to zapowiedź live'a 12-godzinnego z okazji moich urodzin, który odbędzie się jutro od godziny 9 do godziny 21. Może gry są nudne, może nie, zobaczymy, jak to pójdzie, to jest pierwszy live 12-godzinny. Ustaliłem tak, jakby było najlepiej, tak, z takich gier, których słynie mój kanał, które chociaż były raz na kanale, albo parę razy. Ustaliłem to dzięki Piotrkowi. Pomógł mi trochę to ustalić, zobaczymy, jak to jutro pójdzie. No i co, zaczynamy. Dzisiaj dostajecie tylko ten film, bo z góralami mam problem z wysłaniem, ale dostajecie tylko ten film. I może, nie, może wyślę te górale, później zobaczymy, jak się uda, to wyślę, a jak nie, to niestety nie doczekacie dzisiaj. Ale tak, zaczynamy od 9 do godzin, od 9 rano oczywiście, no jakby to nie było, i o 21 kończymy. Czyli tak, od 9 do godziny 11 mamy FSA 17 na Lubelszczyźnie. Takie dwie godzinki luźnego farminga na polskiej wsi. Później mamy od 11 do 12 godzinę Car Mechanika. Myślę, że godzina Car Mechanika wystarczy. No to już tak będzie trzecia godzina live'a. Od 12 do 13 mamy OMSI 2. Tak, będzie OMSI na live, więc kto chce, to może przyjść na to godzinę OMSI. Od 13 do 13:30, no przerwa taka na obiadek będzie mała. I od 13 do 13:30, od 13:30 do 15:30 ETS Promoc. Takie też dwie godziny. Od 15 do 30 do 17 półtorej godziny Amerykana. Będzie później od 17 do 19:30 FS17 na Lossberg i tutaj już będzie koniec Lossberg, koniec farminga na dzień na live. Będzie w końcu Lossberg, tak, doczekacie do Lossberga. Od 19:30 do 20 to jest przerwa na kolację. Od 20 do 20:30 Hearthstone, takie pół godziny, myślę, dwie partie z kimś rozegram. Od 20:30 do 21 Minecraft. Tak, mogą być hejty, że będzie Minecraft, no ale tylko pół godziny, no bo nie miałem żadnej gry wstawić, więc wybaczycie mi to na pewno. No i co, o 21:05 podsumowanie streama. Więc myślę, że 12 godzin jutro ze mną wytrwacie, jak się nie uda, to niestety, no, nie wypali, ale myślę, że wypali. A tymczasem ja się z wami żegnam, do następnego, trzymajcie się, cześć.